Elo, to będzie do odcinku na moim kanale i dzisiaj odcinek będzie krótszy, bo zbliżamy się do końca. A więc dzisiejszą pierwszą postacią będzie Frank. Oczywiście gramy w Akinatorem, się musimy zmierzyć. Trzy postacie gdzie są nie Frank, nie jest element robota, nie. Postać zielona. Nie, chodzi z gry Brawl Stars, tak. No. Znaczy, no można tak powiedzieć, bo przecież mam młot wielki. Jest potworem, tak. O nie, już się domyśli. Frank! Tak, tak. I będzie teraz reklama, więc wiecie. Dobra, następnym celem naszym jest Pam. Tak? Nie, raczej nie. Potem masz wiedzę? Nie. Kiedykolwiek fotowozy? Nie, raczej nie. Nosi sukienki? Nie. Ma czarne włosy? Nie. Jest gruba? O nie. Nie wiem. Tak. O nie, już się domyśli. Już się domyśli. Pam, tak. Mam Pam, ale... Aha, dobra, idziemy do następnej postaci. A więc teraz Bibi. Postać, którą niedawno trafiłem. Poczekajcie. Ma damskie ubranie, no Bibi. To jest Bibi. Człowieku, to jest Bibi. No tak. Chwila, nie, chwila. Jakie było pytanie? Ma damskie, tak, dobra. To jest... Czy postać ma telefon? Nie. Włosy nie ma. On nie leczy ludzi. Tak, ma czarne. Tak. Domyśla się. Tak, domyślił się, że to Bibi. Tak, to Bibi. Niestety masz rację. Hmm. Więc postać, której nie mam, nie mam z epickich. Wy wiecie, kto to jest Akinator, nie patrz na mój profil. Serdeńskiego, tak. Ma telefon komórkowy nie ma. Fioletowe włosy, no raczej nie. Ma czarne włosy nie ma. Leczy ludzi nie. Kolor blond, tak. Akinatorze, przyznaj się. Popatrzyłeś na mój profil, jak mówiłem, że nie mam tej postaci z epickiej.
Piper. Racja. Dobra, przechodzimy dalej. Dobra, następna postać. Nie zdradzę wam, ale ją ostatnio trafiłem na wakacjach. Nie, czy już wiecie, że to posiada broń. No, można powiedzieć, że to broń. To broń nie ma. No, tak ma. Nie. Nie ma czarnych włosów. No, można powiedzieć, że to tak. Nie. Nie bardzo. Mm, tak. Nie. Tak. Wy już wiecie. Wy już wiecie, kto Akinator też. Tara. Ostatnia postać, którą trafiłem na wakacjach, a więc idziemy dalej. Więc kolejna... Aha, reklama, no tak. A więc kolejna to Mortis. Nie mam jeszcze. No tak, jest Mortis. Nie, to nie Leon. No ma. Tu nie użyła łopaty. Tak. Nie. Mm, tak. Ty się już domyśliłeś, tak. Dobra, kolejna postać to Geny. Czy postać nosi damskie ubranie? No nie. Nie. Ale zielonym nie. Tak, podróż jest silną zielona. No nie aż tak bardzo, posiada kształt zwierzęcia. Nie. Da, nie, nie, nie. Chwila. Nie, nie, Geny nie jest dziewczyną, używa pistoletów, nie. Peleryna, nie. Nie. No można tak powiedzieć. Nie. Tak, już się domyśli. Tak, to jest Geny. Dobra, teraz Kruk. Co postać nosi damskie ubranie? Nie nosi. Raczej nie. Jest wykonana z metalu, nie. Co postać ma włosy na głowie? No nie ma pióra. Jest zielona, nie. Cały zwierzęcia, tak. Tunkiem, no nie już się domyśli. Co postać jest tutaj? Nie. Potrafi wysoko, wysoko skakać, tak. Nie. Nie. Może tru... O nie, już się domyśli. Tak, to kruk. Tak. Teraz Spike.
Nie, Spike nie jest dziewczyną. No, tym kwiatek raczej nie, nie jest pokonany dziewczyną. No i kaktusowa roślina. Akinatorze! Tobie to jest za szybko to wychodzi. Dobra, teraz Leon. Renata, nie odgadaj dni Leona. Proszę cię, Akinator. Raczej nie. Nie, nie, nie. Nie. No raczej nie. Nie jest robotem. No, ma spodenki. Nie gra na gitarze. Nie stosuje magię. Nie walczy na pięć. Nie rozumiem. Tak. Nie. To nie Spike. Drugi raz bym ci Spike'a nie dał przecież. Czy to powinno do gry? E, raczej nie. Nie. Tak. Odgadł. Dobra, idziemy do ostatniej chyba postaci już. Tak. Więc Sandy. Ze Sandy się tak łatwo nie da rady. Tak, jest dziewczyną. No mama. Nie. Nie. Raczej nie. Nie ma. No ma. Nie. No, piesek to nie jest aż taka. Nie. Tak. Nie. Nie. Tak. Nie. Nie. To nie Ems. Lubi używać. No. Znaczy umie, umie. Ma piersi. Nie. O nie, tak, już odganie. Sandy, tak. Akinatorze. No, no więc to Akinatorze za mocno ci to wyszło. Niestety nie udało nam się przejechać z Akinatora ani razu. Akinator wie wszystko. A dajmy tak. Damy na przykład jakbyśmy damy tak. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie. I to? Nie. Nie. Brak na liście.
Będzie. Dobra, ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Pa! Cześć! Mm.